Jeszcze... O, dobra. Siemanko ludziska, witam was z powrotem na Sky Survival i dzisiaj może będziemy się zajmować tak, eksploracją tamtej wysepki, bo pomiędzy odcinkami zebrałem sobie trochę drewna. Później miałem nadzieję, żeby tam wyruszyć, nieznane. Co za chamstwo. <laughs> No dobra, ogary, ogar. Ogar Razina. Jakby, tylko proszę was, nie spamujcie. O, zużyjemy sobie troszkę mączki. Dżum, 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 dżum. Dobra, tyle spraw łączy nas, choćbym o tobie zapomniał. Mam dziecko dziś, dziś. Mam dziecko dziś, dziś. Tyle spraw nas zostają, a że mamy dziś dziecko. Dobra, czekajcie ludziska. Muszę sobie... O! O! Teraz jest lepiej. Dobra, wracamy z powrotem. Właśnie nic nie widziałem. Nic, kompletnie. O, widzicie? Pełen design, jak to się mówi. W Poland, made in Poland. Ups, tutaj już mi wystarczyło. Dobra. Pewnie myślicie, po co mi te... No. Płot. Kurde, nie wziąłem. Nie wziąłem tego. No, tych. <clears throat> Łopaty i spawnerów tamtych. Wiecie czego, nie? Tych, no. Villagerów. O, to widzimy się po krótkim cięciu. Widzimy się po... No i już jestem. Widzicie? Wróciłem już. Łopaty mam, spawner też i chciałem tutaj sobie ogólnie zrównać troszkę, bo widzieliście, jaka marna jest tamta nasza planetka, więc przydałoby się nam coś tutaj do tego. A że rodzice by byli, no, a to będzie spoczko.
Jeśli chcielibyście więcej odcineczków, no to zalajkujcie oczywiście filmik. Pozwolcie. Rozmawiam, czekajcie. Ups. Stopnę na chwilkę. Już wróciłem. Kolega tam z klasy dzwoni. Czekajcie, bo spamują. Uno momento. Por favor. Dobra. <laughs> Chciałbym to przyspieszyć, ale że jestem dopiero początkujący na ET, więc zrozumcie mnie, nie? Troszkę to potrwa, więc wolę tam z wami sobie pogadać. Ale oczywiście, jeśli byście chcieli, nie? No, żeby więcej, na serio, tak jak przed chwilą gadałem, żebym więcej nagrywał, no to zachęcajcie mnie łapkami w górę, bo łapka, no, dopomoże zawsze w rozwinięciu kanału, nie? Żeby inni też wbijali, namawiajcie innych z rodziny, żeby mnie zaczęli oglądać, ale nie zmuszam, nie zmuszam. Po pierwsze mówię, że nie zmuszam. Nie spamujcie mi później, o, ogarnij się, nie zżynaj od Remka. Dokładnie to ja już dłużej od Remka gram, więc niech on się odwali ode mnie. Bo pierwszy miałem konto Rezi Play Games. No i z dobre 7 lat już gram w Minecraft, więc sorki Rezi, pierwszy. Dobra, robimy, jak myślicie, zrobimy? A tam zrobimy wszystkie razem. Najwyżej piszcie w odcineczkach, czy osobno mam zacząć robić. Ups, spierniczyłem. Dobra, ale ogar, ogar. Podstawa na ty, że tak powiem. Ogarnięty youtuber. O, akurat. Bo tutaj jeszcze będę chciał sobie tak, żeby klipa.
Ich nie wysadził, nie, bo wiecie jak. Bo będę później musiał niestety cheatować. Aha, a jeśli słyszycie coś w tle, to telewizor. Nie, nie chciało mi się go włączyć, bo jest w drugim pokoju, więc dobra, tyle tam przeżyjecie. O, akurat! Jestem hardcore. Dobra. <clears throat> Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Coś mi tu nie pasuje. Dobra, macie kloc. Eczki, kloceczki do waszej dupeczki. Dobra, ten co tutaj ma. O kurde. Tego raczej nie... Może będę... No nie no! Czy wszyscy teraz będą mieli to samo? O, ten już tutaj... O! Tylko 11 szmaragdów. O! Niestety. Autor mapy się troszkę nie popisał, bo jeśli byście chcieli wiedzieć, to gram na single player, czyli tryb jednoosobowy. A może kiedyś zacznę nagrywać z kolegami, ale to już na bardziej rozwinięty. Czekajcie, stop, zrobię tylko cięciunio małe i się za chwilę... Dobra, wracam do was, już. Już. Wiem, że kolega odpisał na pewno, tak, czekaj. Łe, to szkoda. Nie no, Zozol, szkoda. Tak, on się u mnie nazywa Zozol, bo nie dowiecie się czemu, bo żebyście nie spamowali później, bo zmieniłem mu nazwę, bo on też już nagrywa na ity, więc proszę was, nie spamujcie do mnie, jakiego ma Skype'a. Dobra, kończymy. Tutaj musimy w ogóle zacząć budować, żeby później skończyć nasz domek. Ale ze mnie ogar, sorki. Jeśli chcecie takiego mnie ogara, no to subskrybujcie mnie, oje, oje.
Subscriber. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli, żebym zaczął nagrywać też krótkie live'y. No, sorry, live'y są długie, ale ze mnie na serio nie ogar. Ja bym na waszym miejscu nie oglądał takiego Bloa albo Patcrafta, albo kogo też tam oglądacie. Wy moje szutki, wy szuteczki. Nie no, żartuję, nie będę jak się was będę przezywał. No możecie też do mnie pisać różne challenge ten, no, w komentarzach, nie oczywiście, bo cóż by to było za życie bez challenge'u? Zajebiste. No dobrze, niech ma będzie. Piszcie. Piszcie. Póki jeszcze się nie rozmyśliłem.